You are listening to a Track Bandits production.
Oj, Filip.
Oj,
Co jest znalazł? Co jest znalazł?
No chodź.
Jesteś taki odważny?
jesteś taki odważny?
Czemu idziemy schodami?
Czemu idziemy schodami?
Bo nie szybciej.
No wiem, że nie szybciej.
Nie wiem, że nie szybciej.
Aha, chcesz wyciąć to na pewno, ja to już wiem.
Aha, chcesz wyciąć to na pewno, ja to już wiem.
Ta drabina mnie zbugowała.
Ta drabina mnie zbugowała.
No, ona jest po to właśnie, żeby bugować.
Aha, diamant boja.
Aha, diamant boja.
No, bo on nie umie wchodzić po drabinach.
Bo ja potrzebuję po prostu, wiesz,
Bo ja potrzebuję po prostu, wiesz, trochę proszę.
On jest taki nieudolny. Myśli trochę.
Dobra, ja już biorę miecz do łapy.
Dobra, ja już biorę miecz do łapy.
Ty, ale czekaj, bo on może nas słucha teraz i ten.
Nie, no mówiłem.
Nie, no mówiłem. Patent.
Chodzę Black.
Ty stary.
Chodzę, co mi się dzieje, Black.
Nie ma, dobra. O widzisz, już się pokarało.
No mówię, już mnie pokarało.
No mówię, już mnie pokarało.
Ja zabiorę rzeczy z dungeona w takim razie.
Nie, ja potrzebuję TNT.
Nie, ja potrzebuję TNT.
No to tutaj jest 3, tutaj jest 4, no to już będzie na 2 bloczki TNT.
Gdzieś tu Minecraft.
To mi styknie, bo muszę się kopać.
To mi styknie, bo muszę się kopać.
Bo wie.
Nie martw się, nie będę się kopał pod ciebie.
Nie martw się, nie będę się kopał pod ciebie.
Ludzie, patrzcie na to, patrzcie. I podziwiacie. Tada, tada.
Gdzieś to.
Zrobimy torcza. A nawet 24. Żelazo. Kurde no. Bo mi LoKy przyjdzie i zabierze.
Wolę, bo już idę.
Uważaj, bo już idę.
LoKy. Fastem. Widzisz mój nick w ogóle?
Nie, kopię Moonstone'a.
Nie, kopię Moonstone'a, czy jakoś tak Moonstone'a.
Czy jakoś tak, Moonstone'a.
A to na razie głowę mam spokojną.
Teraz idę, bo już się skończę.
Zaraz idę, bo już się skończę.
Okej. Wykopałem torcz. I biegnijmy dalej. Tam, gdzie jest torcz, na końcu takim. Albo zresztą.
Miejsce po
Znowu żelazo.
O i chyba koniec. Aha. I dalej system cave'ów.
Idę do ciebie.
I znowu żelazo.
Którędy, ale idę.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
I znowu żelazo.
W stronę wody trzeba iść?
W stronę wody trzeba iść?
Wiesz co, ja do ciebie idę już.
Ładnie, że się dokopał.
Ładnie, że się dokopał.
To nie było.
To nie było.
O, węgiel.
O, węgiel.
Cześć.
O, 11 żelaza. <laughs> Chodź za mną, bo jak się zgubimy, to razem.
Dół, jak to wolę do góry.
Dół, jak to wolę do góry.
O, ciemno.
O, ciemno.
Trzeba pozabierać albo pozatykać tą wodę.
Po co?
Mnie denerwuje.
Trzeba umieć pływać, jak się nie
O kurde, ty, system cave'ów!
Trzeba umieć pływać, jak się nie bloku.
Uwaga, uwaga! Trzeci dungeon. Wchodzę tam. Albo i nie.
Dungeon kolejny?
No.
Dungeon kolejny?
No by... Szkieletu?
No by... Szkieletu?
Ha, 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 ha.
Ja wrzucam to oświetlaj.
Ja wrzucam to oświetlaj.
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 Dzięki, że się świetli. Co tu mamy?
Dzięki, że się świetli. Co tu mamy?
O, hardkorowo.
O, hardkorowo.
O, miło.
Nie pokażę wam, co tam jest.
Pokażę wam, co tam jest. Kurwa, znowu coś?
Nie pokażę wam, co tam jest. Kurwa, znowu coś?
Ej, diamont, bo się odzywa, słyszałeś?
Ej, diamont, bo się odzywa, słyszałeś?
Ty.
Słyszałem... No nie.
Słyszałem... No nie.
A mi mama przyniosła jogurt. Stary.
Kisiel?
Tym razem kisiel?
Jogurt.
A czemu nie kisiel?
A czemu nie?
Bo jestem na odwyku jogurtowym.
Pokazać ci coś, co znaleźliśmy?
Pokazać ci coś, co znaleźliśmy?
Patrz na moją łapę.
Patrz na moją łapę.
Patrz, co tu mam, patrz, co mam w łapie.
Patrz, co tu mam, patrz, co mam w łapie.
Jo, będzie disco.
No moje disco.
No moje disco.
Zochan disco. Patrz, co ja znalazłem. Robiąc Zochan disco.
Gubi to ma farta.
Gubi to ma farta.
Dzięki.
Ej, czy mi się wydaje, że ten film już jest chyba trzeci raz, znaczy chodzi mi o trzeci odcinek leci teraz.
Ej, czy mi się wydaje, że ten film już jest chyba trzeci raz, znaczy chodzi mi o trzeci odcinek leci teraz.
Solo.
Nie, no gdzieś tak drugi.
Co?
Jeszcze drugi?
Nie, jeszcze drugi.
Jeszcze drugi?
No to co? No to wychodzimy i... Albo...
Nie, pierw to wykopię.
A słoneczkiem zakończamy.
Nie, pierw to wykopię.
Kurde, to chcę wykopać pierw.
Kurde, to chcę wykopać pierw.
To ci pomogę.
Szybciej pójdzie.
Zobaczymy, ile będzie całość trwała, może nawet nie trwa 30 minut. Właśnie, piszcie do YouTube'a, żebyśmy mogli robić dłuższe odcinki, to będzie fajniej.
Ale właśnie słyszałem, że możemy się od razu z samego tego starać o partnerstwo, ale wiesz.
Ale właśnie słyszałem, że możemy się od razu z samego tego starać o partnerstwo, ale
Z samego startu?
Nie wyjdzie chyba na razie.
nie wyjdzie chyba nam na razie.
Ty! Patrz, co ja teraz znalazłem na farta.
Ty! Patrz, co ja teraz znalazłem na farta.
Ała!
No odsuń się, Pałusie, to moje.
Pałusie, no odsuń się, Pałusie, to
Znaczy zabić.
<laughs> Ale nie wykopiesz!
moje.
Chyba tym.
No mam żelazny.
No mam żelazny.
Ej, patrz, tego jest tu więcej. Weź to zbieraj, ja nie mam miejsca.
Ej, patrz, tego jest tu więcej. Weź to zbieraj, ja nie mam miejsca.
<laughs>
Odsuń się, odsuń się, to rozkopię. Idź tam zbieraj dalej.
Odsuń się, odsuń się, to rozkopię, idź tam zbieraj dalej.
No cóż, kolejny?
No cóż, kolejny dungeon, czy cave.
Kolejny dungeon. Czy cave? Chodź statki.
Chodź statki.
Jest razem.
Jest razem, żelazem.
Żelazem.
Dobra, ten odcinek był naprawdę obfitujący.
Epicki.
Złoto. Jest dobrze, mamy złoto.
Złoto. Jest dobrze, złoto, będzie zegarek.
Dungeon, złota płyta, stary.
I złote, złote coś.
I złote, złote coś.
Znaczy tutaj
I złoty black screen.
i... Weź tu pozbieraj, bo ja nie mam miejsca.
Weź tu pozbieraj, bo ja nie mam miejsca.
No ja płytę za dużo zbiera.
No ja płytę za dużo zbiera.
No cóż, chyba bez słoneczka, ale i tak ze słonecznym, optymistycznym końcem będzie.
No cóż, chyba bez słoneczka, ale i tak ze słonecznym, optymistycznym końcem będzie.
Nie, możemy jeszcze wyjść, wiesz.
No weź tu tutaj.
A więc pokazaliśmy Creepera. O, szacun. Ty, gdzie, którędy teraz?
Do góry. Do góry.
Aha. Dobra. Pokazaliśmy Creepera. Ogrodziliśmy Creepera.
Przespałem się w Creeperze.
Przespałem się w Creeperze.
Przespał się z Creeperem.
W Creeperze.
Też Creeper.
Dobra, dobra. Ja już tam wiem.
Creeper.
To tak się dzisiaj nazywa.
No i no sorry.
No i no sorry.
<laughs> Jeszcze utrudniłem.
A, wyścigi, wyścigi.
A, wyścigi, wyścigi.
Szybciej.
Szybciej.
Szybciej, bo...
Szybciej.
Mam się zabić.
Mam się zabić.
Czy to wyłączyć?
To wyłączyć.
Może sam będę nagrywał let's playe.
Czy może sam będę nagrywał?
Nie.
To jest pytanie, patrz, żelazo.
<laughs> Co to? Ty.
Nie,
Diamond Boy?
Nie, Demon Boy?
Demon Boy? Diamond Boy jak już, ale...
Powiedziałem Diamond.
Ale ja się
Ja się zrozumiałem Demon Boy.
Ty.
zrozumiałem Demon Boy.
Tak było tu?
Tak, prawie.
Tak, prawie.
Rozkopałeś?
Nie.
Nie.
Ty, jest łóżko jego?
Tak.
Tak.
Aha.
To jest do góry na pewno gdzieś.
To jest do góry na pewno gdzieś.
Zaraz znajdę jego łóżko, tutaj.
Zaraz znajdę jego łóżko, tutaj.
Szybciej, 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 szybciej mnie goni.
Szybciej, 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 szybciej on mnie goni.
A zombie słyszę.
A zombie słyszę.
A ja nie.
Co to jest tam na dole? Co to jest tam na dole?
Ja...
Wiem, czemu nie chciałbyś tam schodzić na dół, coś tam zrobił.
Teraz wiem, czemu nie chciałbyś tam schodzić na dół, coś tam zrobił.
Aha, ten! <laughs> No właśnie. Tam dokończyłem kopalnię podczas twojej nieobecności.
Wiesz co, słoneczka nie zobaczymy, a księżyc masz przerobiony?
Wiesz co, słoneczka nie zobaczymy, a księżyc masz przerobione?
Co?
Słoneczka nie zobaczymy, gdzie ty spać?
Słoneczka nie zobaczymy, gdzie ty...
Do domku, a gdzie?
To idź spać, chodź tutaj spać.
To idź spać.
Chodź tutaj spać.
A ja tu nie mam łóżka.
A ja mam łóżko. A ja mam łóżko. Masz.
Okej, ja muszę zobaczyć, jak Borat śpi. No wstawaj.
Ale czekaj, czekaj, patrz na mnie, jak dobrze zauważyłem, się fajnie do łóżka rzuca.
Ale czekaj, czekaj, patrz na mnie, jak dobrze zauważyłem, się fajnie do
No.
Czekajcie.
łóżka rzuca. Kurde, czekajcie.
Czekajcie, to się wytnie chyba, albo się nie wytnie, bo znowu black screen.
Czekajcie, to się wytnie chyba, albo się nie wytnie, bo znowu black screen.
Fatum.
Dobra, to sekundę.
John. Patrz, patrz jak Borat się rzuca.
Okej, jest.
Jak widzisz, Borat rzucił się.
Wow! O, ale hardcore, kozak, nie.
<laughs> Borat się rzucił. Jeszcze raz, czekaj jeszcze raz. Borat się musi jeszcze raz rzucić. 3, 2, 1, start. Ała.
Pożegnaj. <laughs> Zarył.
<laughs> Hej, czekaj, pisze mi, że mam okupowane łóżko.
Wow. Dobra. No.
Wiem, mam łóżko okupowane.
<laughs>
Weź mi łóżko oddaj.
Dobra. Borat, pożegnaj się.
Czekaj, mój...
O ja! <laughs> Koniec!
<laughs> Nie.
Koniec, ja się boję!